Always stays the same, nothing ever changes. English summer rain seems to last for ages. Always stays the same, nothing ever changes. English summer rain seems to last for ages. I'm in the basement, you're in the sky. I'm in the basement, baby. Drop on by. I'm in the basement, you're in the sky. I'm in the basement, baby. Drop on by. Always stays the same, nothing ever changes. English summer rain seems to last for ages. Always stays the same, nothing ever changes. English summer rain seems to last for ages. I'm in the basement, you're in the sky. I'm in the basement, baby. Drop on by. I'm in the basement, you're in the sky. I'm in the basement, baby. Drop on by. Hold your breath, count to ten, fall apart and start again. Hold your breath, count to ten, start again, start again. Hold your breath, count to ten, fall apart, start again, start again, start again, start again, start again, start again. Always stays the same, nothing ever changes. English summer rain seems to last for ages. Always stays the same, nothing ever changes. English summer rain seems to last for ages. Always stays the same, nothing ever changes.
Koleżanka lekko się popłakała, jak wyjeżdżaliśmy, ale za niedługo będzie szczęśliwa.
Stwierdziła, że troszeczkę jej dodaliśmy za dużo.
<laughs>
Pewnie ciało.
Tak, także to jest nasza koleżanka. Cienkie bolki to jesteśmy tylko z nazwy, bo całkiem nieźle nam idzie.
To jest dla zmylenia przeciwnika.
<laughs> To jest dla zmyłki przeciwnika. Poza tym nie mieliśmy za bardzo pewni, nie byliśmy pewni, bo jesteśmy pierwszy raz na takim maratonie, więc walczyliśmy z taką nazwą niezbyt rzucającą się w oczy. I tak, tak, okazało się, że całkiem nieźle nam idzie.
Pozory mylą.
Jest, jest naprawdę po, po każdym etapie ba, bardzo duże zmęczenie. To jak przyjemnie jest rano wstać, poczuć ból w nogach, wsiąść na ten rower, rozkręcić kolejne dziesięć kilometrów i, i znowu wyjść na trasie, że po co ja tu przyjechałem. Przyjechać i być szczęśliwym, że zrobiło się kolejny etap. Naprawdę świetna sprawa, cudowne uczucie, polecam wszystkim.